Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam Was do drugiego meczu między tymi graczami, których widzieliście w poprzednim meczu. A cóż za niespodzianka, Acer Nerchio i Millennium ForGG TVZ, tym razem na... jak się ta mapa nazywa? Belshir Vestige? Ja zawsze mam ochotę na nią powiedzieć Ohana, ze względu na pozycję tych ekspansji, które są w zasadzie identyczne. Tak, ta mapa jest zmodyfikowaną Ohaną. Anyway, jest to drugi mecz, jeśli nie widzieliście jeszcze poprzedniego, koniecznie to zróbcie. Koniecznie zajrzyjcie na brackets.pl, ponieważ autor tego serwisu udostępnił mi te... Wow. GLHF ze strony Nerchia, shut the fuck up ze strony ForGG. Uuu. Bardzo nieładnie. Okej, nie będę w to wnikał. W tym momencie moja opinia na temat ForGG po prostu spadła gdzieś po prostu wow. <clears throat> I nie mam żadnego pojęcia, co mówiłem. Brackets.pl, tak, wysłał mi autor tego serwisu. Zapraszam do odwiedzenia go. No i przy okazji zapraszam też do odwiedzenia scarea.pl. Autor tamtego serwisu też w jakimś sensie mnie wspomaga, wrzuca różne moje filmiki właśnie do siebie. No, Nerchio tutaj widzę ładnie pogrywa tak naprawdę z przeciwnikiem. Widzi, że ForGG jest zdenerwowany, wkurzony ze względu na to, co się stało w poprzednim meczu. Jeśli go nie <laughs> widzieliście, obejrzyjcie go. No i wkurza go jeszcze bardziej. Znaczy, tak bym obstawiał, że to jest tego typu zagrywka psychologiczna, ale szczerze mówiąc, nie wiem, nie mam pewności. Command Center first znów, tylko że tym razem ten Command Center w mainie i wszystko wskazuje na to, że w tym momencie, w tym meczu ForGG wyśle jednak scouta, żeby zobaczyć, co się dzieje w bazie jego przeciwnika. No i otwarcie jednak zupełnie, zupełnie inne niż poprzednio, tak? Wszyscy to widzimy. No i oczywiście ze strony Nerchia otwarcie tym bardziej inne. Nie ma wczesnego gazu. Spawning pool chyba nawet po haczerce, o ile pamiętam. Oczywiście nie zwróciłem na to uwagi. Tak, spawning pool został wybudowany po haczerce. Także hatch first dosyć przeciwko Terranowi względnie bezpieczne otwarcie. Nerchio tutaj się najwyraźniej nie spodziewał żadnego, mimo wszystko śmierdziela ze strony swojego przeciwnika. No i miał rację, zdecydowanie. Terran dużo bezpieczniej, Nerchio ekonomicznie i że tak powiem przyszłościowo. Jest bunkier, czyli gra bezpiecznie w tym momencie. Spójrzcie na to, jak się różni to otwarcie od poprzedniego. Nie ma jeszcze pierwszego Marinesa wybudowanego, ale już jest w drodze bunkier i w momencie, kiedy ten Marine dojdzie w ogóle do tego bunkra, to bunkier w zasadzie już będzie gotowy. Oczywiście tak, potrwa to jeszcze kilka sekund, ale to jest całkiem niezły timing. No i pytanie brzmi, czy te zerglingi, te cztery zerglingi, pierwsze zerglingi budowane przez Nerchia będą w stanie cokolwiek mu ugrać, czy nie? Marine nie zdążył wejść do bunkra. Tak, i te Marinesy zrobią jedną rzecz, wyskautują w pełni bazę przeciwnika. One nie mają robić nic innego, nie mają zabić żadnych jednostek, choć oczywiście byłoby to dobre, ale ich najważniejszą funkcją jest scout. Scout, scout, scout. Nerchio w tym momencie, zauważcie, widzi wszystko. Widzi jeden gaz, widzi ilość SCV, jeszcze zdołał wyciągnąć kilka SCV, żeby przestały wydobywać minerały. Widział też już wcześniej chyba ten brak gazu drugiego ze strony Terrana, także informacje, powiedzmy, strategiczne są po prostu pełne. I swoją drogą zastanawiam się, co by było, gdyby Nerchio zamiast czterech zerglingów wybudował ich 8 albo nie wiem, no po prostu jakąkolwiek większą ilość, tak? Mogłoby to troszkę inaczej wyglądać. W tym momencie stracone są oczywiście więcej jednostek dla Nerchia, tak? Ponieważ wszystkie cztery zerglingi zostały zabite. Tak, dokładnie tak to wygląda. Przeciwko jednemu Marinesowi. Ale moim zdaniem to się zdecydowanie opłacało. Takie zniszczenie, poświęcenie tych czterech zerglingów. Dobrze, mamy wall-ina. To jest dosyć mało bezpieczny wall-in, w sensie przeciwko Baneling Bustom Supply Depoty mogą bardzo niewiele, 400 HP to nie jest dużo. Ale lepszy taki oczywiście niż żaden. Nerchio widzimy trzecia haczerka. I Nerchio musi też wiedzieć, że w drodze są Heliony, ponieważ widział wcześniej już tą fabrykę. W związku z czym przygotował się adekwatnie do sytuacji. Spine Crawler, dwa Evolution Chambery i po prostu blokada expa, więc w tym momencie te dronki w tej ekspansji, dronki w tej ekspansji mogą zupełnie bezpiecznie, stuprocentowo bezpiecznie wydobywać surowce. Terran widział trzecią haczerkę. Jeszcze nie wybudowaną oczywiście, więc nie bardzo ma tam co ugrać, bo Helionom po prostu nieskończenie długo zajmuje jakiekolwiek zniszczenie budynku. Pamiętacie taką misję w Wings of Liberty w StarCrafcie, Night of the Dead, coś takiego, gdzie się niszczyło, za dnia się niszczyło budynki, a nocą trzeba było się bronić przeciwko takim infested terranom. I w tej mapie Heliony niszczyły budynki wydajnie tylko i wyłącznie dlatego, że wszystkie budynki, które się na tej mapie znajdowały, miały dodatkowo znaczek, że to są lekkie jednostki, czy w tym wypadku budynki oczywiście. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale tak właśnie było. W przeciwnym wypadku niszczenie tych Niszczenie tych budynków trwałoby naprawdę dużo, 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 dużo dłużej. Dobra, Nerchio się najwyraźniej wybronił. Widzimy, że królowe sobie doskonale dają radę. Jest ich aż 5. Wow, naprawdę nieźle. Aż 5 królowych. Ten Overseer naprawdę nieźle wleciał dokładnie wtedy, kiedy trzeba. Widzi tylko Command Center. Ciekawe, czy zrzuci tutaj Changelinga, żeby chociaż przez chwilę opóźnić budowę. No, nie zdążył. <laughs> Ale ForGG i tak tutaj cały czas panuje nad sytuacją i widział wszystko, co się dzieje. Szkoda, że Overseery nie mogą generować creepu, tak jak Overlordy, jak widać tutaj. Taka kałuża z creepu też bardzo opóźnia ekspansję. Jeśli o tym nie wiecie, to już wiecie. Polecam robienie tego, jeśli gracie zergami. W ogóle umiejscowienie Overlordów to jest jedna z ważniejszych rzeczy w graniu zergiem. Zresztą widzimy, że w przypadku Nerchio są całkiem dobrze umieszczone tutaj do wykrywania dropów. Tutaj oczywiście no, on wcześniej miał inne cele, tak? Był do skautowania między innymi. No i tutaj standardowe miejsce nad tym wzniesieniem, nazwijmy to. I z punktu widzenia Terrana ten Overlord jest niewidoczny, ponieważ znajduje się na wyższej powierzchni. Dobrze, zerglingi i heliony to się może źle skończyć dla zerglingów, obawiam się. Wow! To był bardzo dobry strzał z miny. 5 i 2 zabite zerglingi. Miny są naprawdę mocne przeciwko zerglingom. No i oczywiście probkom i dronkom. Przeciwko SCV nie są takie mocne. Też nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale SCV jako jedyna jednostka pracownicza w StarCrafcie ma o 5 HP-ków więcej niż pozostałe. W sensie dronki i probki mają po 40, SCV ma 45, co w praktyce oznacza, że SCV są w stanie przeżyć jeden pojedynczy strzał z miny. Oczywiście te ze splash damage'a, bo obrażenia bezpośrednie są dużo, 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 dużo większe. Dobrze, ForGG widzimy cały czas lata swoimi helionami tu i ówdzie, szukając jakiejś okazji do upolowania czegoś. Jest na trzech bazach, całkiem dużo marinesów, dwa medivaki. Nerchio zaś, jak widzimy, idzie zdecydowanie w Zergling, Baneling w tej chwili już i, co jest nawet ważniejsze, Mutaliski. Jest ich w tej chwili 8 na mapie. Nie widzę, żeby była budowana większa ilość. Jest już rakieta, bardzo niedobrze dla Nerchia, ale będą w stanie te mutaliski ją zabić ze stratą tylko jednego. No i ta baza w tym momencie już efektywnie nie wydobywa nic, ale tutaj widzimy kontratak ze strony ForGG, więc no, może to być niebezpieczne dla Nerchia. Nerchio zostawi swoje mutaliski razem z minami. Tutaj jeszcze jest ten atak, to sprawi, że będzie on dwa razy bardziej niebezpieczny niż byłby bez nich. Na miny trzeba bardzo, bardzo, bardzo uważać niestety. Nie zdążyła się zakopać jedna z tych min, została zniszczona, królowa została zniszczona, jest parę banelingów, jest parę zerglingów, ale obawiam się, że może to być zbyt mało, ale jeśli nie będzie dobrego splita, mogą wszyscy. Och, doskonały hot pick-up ze strony ForGG, ale teraz te mutaliski mogą wysnajpować, tylko że niestety nie wie Nerchio, w którym z tych medivaków znajduje się cała ta armia, ale w tym momencie tak czy inaczej oba medivaki zostaną zabite. Spójrzcie, jak on fajnie spada i rozwala się na kawałki. No, to było naprawdę świetne zagranie dla Nerchia. Opóźnił tutaj znacząco, opóźnił wydobycie u swojego przeciwnika, a sam nie stracił praktycznie nic. Jedna czy dwie królowe to nie jest to wielki koszt. No i oczywiście też Nerchio tutaj się teraz tych min pozbył. Jest Changeling wśród armii Nerchia, co jest trochę dziwne. No ale okej, nie wnikajmy w to. Czyli Ling, Baneling i widzimy, że jest kolejny push, bardzo szybki kolejny push z samych Marinesów przeciwko Banelingom i Zerglingom. Nie wiem, czy jest to świetna kompozycja. Nie wydaje mi się, ale okej. Banelingi też giną od jednego strzału miny, więc trzeba na to. O, mogą trafić! Wow, <laughs> haha, piękne zagranie. I znowu Banelingami wymusił Nerchio hot pick-up tych Marinesów, wsadzenie ich do medivaków i w tym momencie może spokojnie zabić całą tą armię. No ale z drugiej strony ForGG produkuje 11 Marinesów naraz. No i tych min tutaj jest coraz więcej, się to robi coraz niebezpieczniejsze. Miny, przypominam, też zabijają mutaliski jednym strzałem, no i <laughs> zabijają całe morze zerglingów jednym strzałem. Ale jest overseer, więc uwaga! Ten jeden biedny mutalisk zostanie zabity, został rozstrzelany na strzępy. Dobra, mamy wreszcie troszkę dłuższą grę, troszkę bardziej makro grę. O, czy będzie wysnajpowany? Będzie wysnajpowany jeden medivac. Świetnie, i to była doskonała wymiana, ponieważ no, te steamowane Marines nie będą miały jak odzyskiwać swojego życia. Okej, będą miały. Tu są kolejne dwa medivaki. I coraz więcej min. Nie mam jeszcze żadnej intuicji na temat tego, jak będą działały miny przeciwko Zergowi. Oczywiście są świetne przeciwko Zerglingom, Banelingom, niezłe przeciwko Mutaliskom, ale czy to będzie wystarczająco, żeby sobie dać radę z całą tą armią Zerga? Nie, wydaje mi się, ale nie, jednak bardzo dużo pada, wow! No i jeszcze Afterburners na dodatek. Chyba nie pozwoli to uciec wszystkim jednostkom Terrana, ale przynajmniej dużej części. No i żeby chociaż same Medivaki udało się uratować, ale Chyba się nie uda. Powiem Wam, że to jest dosyć patowa sytuacja w tym momencie, ponieważ wydaje mi się, że ForGG jest w stanie produkować jednostki szybciej niż Nerchio. 13 Marinesów naraz, 3 miny, no i tych min jest tutaj też całkiem dużo, tak? Porozkładane tu i ówdzie zadają naprawdę dużo obrażenia. Mutalisków jest coraz mniej, banelingi są dosyć szybko niszczone. No w tym momencie też bardzo dużo zostało, bardzo dużo eksplodowało, a zadały stosunkowo niewiele strat. Jeszcze jedna mina, ale została wysnajpowana tym razem przez Nerchio i zostały Nerchiowi już praktycznie same, same mutaliski. Okej, tu jest jeszcze dużo zerglingów i banelingów, ale właśnie się te banelingi morfują. I kolejny strzał. Spójrzcie na to, jak dużo obrażeń obszarowych zadaje mina. 4 strzały z miny w zasadzie i mutalisk jest martwy. Nawet pomimo tej szybszej regeneracji, którą w tej chwili mutaliski mają, to i tak te miny zadają bardzo dużo obrażeń. Mamy kolejnego busha, niemalże nieustanny push. I co gorsza, ForGG ma już 200 na 200, zaś Nerchio tylko 149, 150 supply. Bardzo niedobrze. Czy zostaną wysnajpowane te changelingi? No i znowuż cała masa banelingów została zabita, podczas gdy niewiele strat zostało zadanych. I mamy drop z drugiej strony tyłu Nerchio w tym momencie. Nerchio niestety zaczyna powoli tracić kontrolę nad tą grą. Zbyt dużo jednostek traci, zbyt mało udaje mu się zabijać. Wszystkie dronki będą musiały zostać wycofane, ale tu jest za dużo marinesów i większość z tych dronek zostanie zabita. Kolejny stim, przestimowane są te marinesy. Jest trochę medivaków, ale wydaje mi się, że niedostatecznie dużo, by wszystkie te jednostki wyleczyć. I w tym momencie Nerchio jest w dużych kłopotach. Ma tutaj co prawda trzecią bazę, czwartą technicznie rzecz biorąc, ale czy to będzie dość? Miny w tym momencie, jeśli miny dobrze eksplodują, no i udało się ewakuować. Czy mutaliski będą nadążały z niszczeniem tych medivaków? Nie, wygląda na to, że niestety nie i wszystkie mutaliski w tym momencie zostały zabite. 182 supply przeciwko 90. Kolejny drop, tutaj wszystkie dronki też zostały zabite. Naprawdę bardzo dobrze sobie ForGG radzi w tym momencie. Marinesy i miny najwyraźniej bardzo dobra, bardzo skuteczna kompozycja. Tutaj jest trochę jednostek, ale Nerchio wycofuje całą swoją armię zamiast przeatakować tymi jednostkami wtedy, kiedy Marinesy spadały i tutaj cały czas ta armia z kolei stoi. Mógłby się ruszyć ForGG i zaatakować tą haczerkę, która się buduje. 3-3, 3-2 i 2-2 upgrade'y, przewaga dla ForGG. No i kolejna wielka armia po prostu idzie przez środek mapy. Nie wygląda to dobrze dla Nerchia. 79 supply przeciwko 192, 35 dronek, zaledwie jedna baza, w której jest jakiekolwiek wydobycie. Zabity Spire, więc nie będzie już więcej mutalisków. Zostały tylko zerglingi i banelingi. Musi zostać kolejna haczerka ewakuowana. Ta haczerka nie została przez ForGG zauważona, ale to już nie robi różnicy, ponieważ jest zdecydowanie zbyt mało zerga. Chyba że jakieś doskonałe, naprawdę doskonałe Strzały z doskonałe wybuchy banelingu będą miały miejsce, to wtedy może, powiedzmy, będzie miał Nerchio jakieś szanse, ale nie, no to jest zdecydowanie, zdecydowanie zbyt dużo Terrana, kolejne skany, kolejne Cryptimory niszczone. Cryptimory są bardzo ważne, żeby na Crypty te jednostki się poruszały, ponieważ wtedy są dużo, dużo, dużo szybsze. No i czy nie zostaną złapane znienacka? ForGG cały czas uważa na swoją armię i wszędzie te miny. Spójrzcie na to, jak dużo jest tych min wszędzie porozrzucanych. To prawda trzy medivaki, które mają dużo energii. Złapane jakieś reinforcementsy. Wow, czy te zerglingi wpadną do bazy i zniszczą ją? Być może, jeśli się uda, będzie to jakiś plus dla Nerchia, ale to może być mimo wszystko zbyt mało i niszczone są miny, niszczone są SCV, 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 SCV uciekają, mina gdzieś wybuchła, niszcząc pewną ilość jednostek. Cała armia ForGG się wycofała, ale Nerchio w tym momencie cały czas 35 dronek, nic więcej, nic mniej przeciwko takiej ekonomii, jaką ma ForGG, Nerchio nie może tak naprawdę niestety mieć już nic do powiedzenia. Próbuje kupować sobie czas atakami gdzieś z tyłu, gdzieś walczyć z ekonomią. No ale to jest Planetary Fortress. Żadna ilość zerglingów nie będzie w stanie dać radę sobie z tymi. Tak jest i mamy GG ze strony Nerchia. Swoją drogą spójrzcie na to, przegrał, ale mimo to jest GG. Tak właśnie powinno się grać. Uff, piękny, piękny mecz. Troszkę, troszkę szkoda, że Nerchio przegrał z bardzo BM, ze złymi manierami ForGG, no ale tak czasem bywa. I zapraszam Was do trzeciego meczu, koniecznie obejrzyjcie. Mam nadzieję, że jest już dostępny gdzieś na kanale, a jak nie, to będzie niedługo. Pozdrawiam i do następnego casta.